Zanim przybliżę Państwu temat dzisiejszego odcinka, przyjrzymy się historii Viktorii Arlen, amerykańskiej paraolimpijki, która w młodym wieku zapadła na rzadką chorobę powodującą paraliż całego ciała. Przez 4 lata była zamknięta we własnym ciele, w pełni świadoma, ale niezdolna do komunikacji ani ruchu. Mimo tego dramatycznego stanu nie traciła nadziei ani wewnętrznego spokoju. Zamiast pogrążyć się w rozpaczy, zaakceptowała swoją sytuację i skupiła się na tym, co mogła kontrolować, na pozytywnych myślach i nadziei na lepszą przyszłość. Gdy po kilku latach zaczęła odzyskiwać władzę w ciele, z determinacją dążyła do poprawy swojej kondycji. W końcu nie tylko wróciła do pełnej sprawności, ale również zdobyła złote medale na paraolimpiadzie, a później została prezenterką sportową. Jej postawa jest bliska stoickiej zasadzie, że nie mamy wpływu na wszystkie okoliczności, które nas spotykają, ale możemy kontrolować nasze reakcje i wewnętrzne nastawienie. Niech przykład tej wytrwałej kobiety będzie dobrym wprowadzeniem do dzisiejszego pomysłu na szczęście. Budząc się rano, pomyśl, jaki to wspaniały skarb żyć, oddychać i móc się radować. Napisał Marek Aureliusz, jeden z głównych przedstawicieli filozofii stoickiej. Budząc się rano, pomyśl, jaki to wspaniały skarb żyć, oddychać i móc się radować. Napisał Marek Aureliusz, jeden z głównych przedstawicieli filozofii stoickiej. To właśnie o tej filozofii, w którym duchu była również wcześniejsza historia, chciałbym dzisiaj Państwu opowiedzieć. Stoicyzm to jedna z najważniejszych szkół myśli w starożytności, której założycielem był Zenon z Kiton. Pochodzący z Cypru Zenon przybył do Aten zafascynowany naukami Sokratesa, które poznał poprzez dzieła Platona. Z czasem, po zgłębieniu różnych doktryn filozoficznych, doszedł do wniosku, że żadna z nich nie odpowiada w pełni na jego pytania. Rozczarowany postanowił stworzyć własną szkołę i tak narodził się stoicyzm. Kolejnym wielkim przedstawicielem tej filozofii był Marek Aureliusz. Urodził się w 121 roku naszej ery w Rzymie w arystokratycznej rodzinie i od młodości wykazywał zainteresowanie filozofią, zwłaszcza stoicyzmem. Został adoptowany przez cesarza Antoniusa Piusa, co uczyniło go następcą tronu, a w 161 roku został współcesarzem wraz z Lucjuszem Versusem. Jako cesarz musiał zmierzyć się z wieloma trudnościami, w tym licznymi wojnami na granicach imperium oraz epidemiami, które osłabiły państwo. Pomimo tych wyzwań Marek Aureliusz starał się rządzić sprawiedliwie, pozostając wierny zasadom stoicyzmu i samodyscyplinie.
Zmarł w 180 roku podczas kampanii wojennej, pozostawiając po sobie dziedzictwo zarówno jako władca, jak i filozof. Stoicy widzieli świat jako w pełni materialny. Wszystko, co nas otacza i co doświadczamy, jest materialne, włącznie z ludzką duszą. Jednak według stoików ten materialny świat nie jest chaotyczny. Przeciwnie, jest rozumny, a wszystko, co się w nim dzieje, ma swój sens i cel. To przekonanie prowadzi do tak zwanego panteizmu, poglądu, że wszystko jest częścią boskiej natury, a cały świat stanowi manifestację boskiej woli. Dlatego każda sytuacja, która nas spotyka, jest jakby z góry zaplanowana, podlegająca fatum, jakiemuś przeznaczeniu. Kto chce żyć w zgodzie z tym porządkiem, musi nauczyć się żyć zgodnie z naturą. A czym jest natura? To nie tylko świat nas otaczający, ale także nasza wewnętrzna natura, nasze emocje, myśli, działania. Dzięki rozumowi człowiek może zrozumieć boskie prawa świata, nauczyć się odróżniać dobro od zła i żyć w zgodzie z rozumnym kosmosem. Stoicy uczyli, że nie mamy wpływu na to, co się wydarzy, ponieważ wszystko jest już z góry ustalone. Jeżeli nie możemy zmienić biegu wydarzeń, musimy się nauczyć je akceptować. I to jest klucz do stoickiego spokoju. Przyjmowanie rzeczywistości taką, jaka jest, bez zbędnych emocji i cierpienia. Świat nie jest zły ani dobry. Jest po prostu taki, jaki jest. I naszym zadaniem jest nauczyć się, jak reagować na to, co nas spotyka. Filozofia stoicka mówi nam również o potrzebie wyzbycia się niepotrzebnych pragnień. Kiedy zaczynamy pragnąć rzeczy, których nie możemy kontrolować, pieniędzy, statusu, władzy, narażamy się na cierpienie i frustrację. I stoicy zalecali życie w umiarkowaniu, bez nadmiernych pragnień, które mogą prowadzić do jakichś rozczarowań. Idealny stoik nie unika przyjemności, ale nie uzależnia swojego szczęścia od tego, czy je osiągnie. Jeżeli los przyniesie mu bogactwo, przyjmie je z pokorą, ale nie będzie za nim gonić, ponieważ wie, że nadmierne dążenie do rzeczy, które mogą nie być osiągalne, prowadzi w końcu do nieszczęścia. Stoicyzm uczy również, aby uniezależnić się od zewnętrznych okoliczności, które mogą nas unieszczęśliwić. Stoik skupia się na wewnętrznej sile, na rozumie, który pozwala mu zachować spokój niezależnie od tego, co się dzieje wokół niego. To właśnie apatia, taki brak namiętności, pomaga zachować równowagę i niewzruszoność w trudnych sytuacjach.
Także stan zwany ataraksją, wewnętrznym spokojem i równowagą, który czyni człowieka niezależnym od zła, jest tym, co pomaga żyć stoikowi. W codziennym życiu możemy zastosować te zasady, zastanawiając się, czy to, o co się martwimy, rzeczywiście jest tego warte. Czy nasze pragnienia i troski są naprawdę tak istotne? I stoicy zachęcają, byśmy zrezygnowali z rzeczy, które mogą nam odbierać spokój, a skupili się na tym, co jest naprawdę ważne. Wyobraźcie sobie, że jesteście zaproszeni na ważne przyjęcie. I to przyjęcie jest na waszą cześć. Masz dobrze prosperującą firmę. Kupiłeś elegancki garnitur. Kobieta z ekstra suknię. Wszystko zapowiada się wspaniale. Jednak w trakcie przyjęcia ktoś przypadkowo rozlewa na ciebie kieliszek wina, a twój piękny strój zostaje poplamiony. Wkurzony, zdenerwowany, pełen frustracji, biegniesz do łazienki, próbując ratować sytuację. Ale wiemy, że po plamie z wina niewiele da się zrobić i jest dramat. Smutek, wkurzenie, irytacja, frustracja. I stoik zadałby sobie pytanie, czy ta plama naprawdę ma tak wielkie znaczenie? Czy ma prawo zniszczyć moją radość całego wieczoru? Przecież jestem na wspaniałym przyjęciu, które jest na moją cześć. Mam świetnie prosperującą firmę, super rodzinę. I czy ta jedna plama ma mi sprowadzić dramat? Ma wytrącić mnie ze szczęścia, które przeżywam? I zamiast koncentrować się na drobnej przeszkodzie, stoik zauważyłby, jak wiele ma powodów do szczęścia. W tym świetle ta plama jest niczym. Filozofia stoicka uczy, by nie pozwalać małym przeszkodom burzyć naszego spokoju. Skupmy się na tym, co naprawdę ważne, a drobne problemy przestaną odbierać nam radość życia. Dziękuję bardzo za uwagę.